W tym odcinku podjąłem się rzeczy, która może być bardzo trudna, ale no, czego się nie robi dla kontentu. Chcę podjąć się przejścia każdego trybu duels na Hypixelu. Jest ich dokładnie czternaście, a to co oznacza, że muszę zdobyć czternaście winów i to na każdym trybie. Na jeden na jeden lub jeśli tryb będzie tego wymagał, w grupie. Czy się uda, tego nie wiem, ale jeśli chcesz mi pomóc i zachęcić do tworzenia więcej takich cięższych filmów, zostaw suba i łapkę w górę. A więc przejdźmy do owego challenge'u. Zacząłem od najprostszego trybu, czyli Parkour Duel. Tutaj to będzie ciężko wygrać, znaczy, no, na pierwsze miejsce się raczej nie hajtam chyba, bo w top trzy chociaż chcę się zakwalifikować tutaj. O kurde, dobra. Człowieniu, udało się na pierwszym miejscu jeszcze skończyć. I następnym trybem był tryb Skywars Duels, gdzie musiałem się zmierzyć jeden na jeden z randomową osobą. Klasę wybrano. Tutaj może być najgorzej, już się zaczyna, bo tu wchodzi P V P. Dobra. Ale chłopy w większości życia nie ogarniają i tak mam nadzieję będzie tym razem. Dobra, to zmieniam. No, aha. No to poszło szybko, no niestety muszę to zaliczyć jako zwycięstwo, no przepraszam, no wywalił się. Więc dwa challenge już miałem skończone, jeden, który wygrałem, a drugi, który w sumie fartem wygrałem bardzo szybko. I przyszedł czas na Classic Duels, czyli coś, gdzie jest dużo osób mało doświadczonych, ale też zdarzają się chłopy, które naprawdę mogą mi spuścić w cień. Proszę, bądź jakimś normikiem.
O nie, już nie jesteś normikiem. Dobra. Uh. Trochę ledwo, ale trochę nie. Dobra. I pierwszy segment challenge miałem już skończony. Przyszedł czas na Sumo Duels, czyli tryb, na którym przesiedziałem już trochę, ale no mogłem przegrać i tak czy siak. Jak zrobiłem parę, to miałem tysiąc sześćset wyświetleń miał. O, dobra. Teraz dowiodę wam, że nie cheatuję. Oj, oj, oj. Oj, oj. No i się zaczyna. Tutaj może być tak co sekundę. Pierwsza porażka, można powiedzieć. Chłop już się przy... Chłop już jest tak przepocony. Nie no. Tu będzie umieralnia. Jak mi jeden... No nie, no już widzę, że to już nie jest jakiś pierwszy lepszy. O, dobra. Hu. A ty jesteś... No też już nie jesteś pierwszym lepszym normikiem, bo widziałem, że masz ten. A to już trochę tam znaczy, można powiedzieć. No nie. Nie no, osoby, które mają pelerynkę, to już jest... No, dobra. Nawet nic nie mówię. Proszę. Bo tutaj będzie tyralnia mnie. No nie. Ale kombo zasiadło. Odwet na kobiecie. Dobra. Hu. Siadło. Więc tryb Sumo Duels miałem już zaliczony. I przyszedł czas na U H C Duels, którym byłem już bardziej doświadczony i pewny siebie. Dobra, poka mnie to. Tutaj to ja przesiedziałem tyle z Lankiem i Lotermelonem aktualnym Mentim, że... Chłopie. Nie gadaj, że tak łatwo.
Uff, dobra. No tam stary wyjadaka żyje jeszcze. I kolejny tryb był już za mną. Woli ucieszenia cieszyłem się, ale następnym trybem, który na mnie był The Bridge, czyli najbardziej wkurzający tryb, jaki istnieje. Aktualnie dla mnie. I tutaj mogło już być ciężko. A, nienawidzę tego trybu. O kurde, krowy się ma. To źle znaczy, jak ktoś ma jakieś... No tutaj. Dobra, poszło szybko, dziękuję. Jak widzicie, Bóg losu postanowił, że szybka wygrana to jest coś dla mnie. No i takim oto sposobem miałem zaliczony kolejny segment duelsów. Następną sekcją było T N T Games Duels, na którym też się znałem, ponieważ też już dużo grałem i, i nie powinno mi to sprawić większego problemu. Widzowie, ja wiem, że ty, jeśli, jeśli waszym zdaniem to nie były wygrane, mam wszystko na przeciwników, wiecie, ja tutaj naprawdę, niektóre tryby, które łatwo wygrałem, to jest dla mnie zbawienie losu. Ale no, jeżeli twierdzicie, że powinienem każdy z przeciwnikiem wygrać, znaczy teoretycznie tak powinno być. Ale no, ja tu tylko muszę zobaczyć napis wygrana. Ach, ale no, wracając, no weź mi tam, no, napis wygrana to już wygrana, no, jakby. Że wygrałem w szybszy sposób, to tylko dla mnie lepiej. Bo szybciej przejdę do następnych sekcji. A no debuff to będzie najcięższe. No nie. Ja pi- No jak oni będą takimi tymi, to kurde, ciężko będzie wygrać. No nie, no nie da się kurwa z tymi. Nie, nawet z tym nie myśl. Dobra. Huh. Już więcej bym nie dał rady na tym trybie. I tak oto przeszłem kolejny tryb Duels, który już był cięższy trochę, jednak myślałem, że będzie łatwiejszy. Ale nie wiem, bo będę przejść na następnym trybem był Blitz Duels, na którym nigdy w życiu nie grałem, więc zobaczmy. Albo grałem? Nie wiem. Siema. O kurde. Zaufałem, za-, zaufuję sobie wam. No okej. Dobra. Blitz Duels, easy. I kolejny tryb był już za mną, więc tylko zostało już prawie kill. Następnym trybem było Mega Walls Duels, co też nie grałem i nie wiedziałem, o co chodzi, ale sprawdźmy. Dobra, jadymy. O, dobra, jest jeden na jeden. I o co chodzi w Mega Wallsach?
Nie. Mo, ktoś dołączył. Siema, siema. Muszę ci spuścić szybki wpiernicz, wiesz? O nie, to też są kity. Jezu. Speed dwa, dobra. Ziomek, cię nie... Co jest? Ja nie wiem, jak tu się tych ładunków używa. Eee. E no, ma full H P, no. Dobra, muszę w niego wjechać, nie ma... Aha, no. Dobra, kurwa, tu nie wiem jak jakieś kla... Dobra, jakaś klasa z Jaxem. Dobra, udało się. Nie nagrałem tego, ale ja... Macie tutaj pokazane, że... Ja...
Uff, nie, nienawidzę tego trybu. Nie, wygrałem bez tych powery, ale jakoś klasę miałem O P. Jezu. Nie, nigdy więcej. Hypixel, usuń to ze swojej oferty. I tak oto skończyłem kolejny segment, który był, okazuje się, najtrudniejszy może. Teraz czekał mnie segment, na którym są sami spoceńcy. Nowe Raft, Box, Linki, Bow Duels i jeszcze inne kom. Na rozgrzewkę, żeby nie stracić ręki na boksie, zacząłem od O P Duels. Proszę. Bez spoceńca. Ja chcę to wygrać i wyjść, rozumiesz? O ku- Dobra, Speed Potion. Nie zwol... Nie, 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 nie. Nie no, lepiej mnie jak chcę, no. Przepocie. Może być łatwy kill. Nie odpal się. Dobra. I w taki oto sposób miałem O P Duels za sobą. Przyszedł czas na Combo Duels, czyli coś trudniejszego. O, combo, combo, jak ja cię kocham za twoje efekty. Ale jednocześnie nienawidzę za to, jakie są efekty, jakie ja dostałem.
I'm buying clothes, I'm shooting posts. I fuck your hoe, she fuck me toes, she through the door, and me three hoes. Nobody see me, nobody knows. You wanna be me, you wanna pose. I took her life force, I gave her hoes. You flexing rose, give me those.
Dobra, o, niech te combo coś gadało.
You niggas Martin.
Więc tryb combo był już zaliczony i byłem już prawie ucieszony, że mam już tylko dwa, dwa, dwa kochane dwa tryby. Ale okazało się, że są trzy. I teraz jest no debuff. Więc mam przewalone leki. Bogu losusie, słońce me kochane, błagam. Ja nie chcę tu zginąć. Proszę, dziecko dwunastoletnie, które nie ogarnia myszki. Już widzę, że to nie one.
Dobra walka, ale... Dobra, dominacja genetyczna. Dobra, chłop, dziękuję Boże, bo już bym na tym no give upie nie wytrzymał. I najcięższy tryb dla mnie został już za mną. I dziękuję Bogu, że go tak łatwo przeszliśmy. Następnym trybem Bow Duels i tu już będzie łatwo. Muszę jakiegoś mniejszego A M R-a trochę. Dobra. Huh. Jeszcze jeden tryb. Ludzie. Bow Duels zaliczony. Został nam ostatni tryb. Jeśli tak, to challenge dobiega końca. Box, czyli najdłuższy i najżmudniejszy tryb, w którym można łatwo przegrać. Ale też można łatwo wygrać. Więc just do it. Jezu Chryste. Proszę. Proszę, żeby mi się jakiś normik trafił. Bo nie, nie chcę wyzwań. Nie mam czasu na wyzwania. Już czterdzieści minut trwa nagranie, a to mam dziesięć minut czy piętnaście zmienić. Yeah! Zajebiście.
I tak oto właśnie w taki sposób wygrałem na każdym trybie duels na Hypixelu. Jeśli chcielibyście bardziej, można powiedzieć, wiarygodno lub grupowo bitwę, czyli że na przykład y, nie będę sam tego tylko wygrał, tylko grupówki, to zostawcie tak z trzydzieści łapek w górę, a na pewno coś takiego nagram. Więc do zobaczenia i cześć.